W ramach Dominikańskiej Formacji Dorosłych spotykamy się od 2020 roku i mamy nasze spotkania zawsze w piątki, około godziny 19, w tym roku równo 19. I spotykamy się w trzech takich blokach. Pierwszy to jest Biblia i teraźniejszość i tu na spotkaniach z ojcem Andrzejem omawiamy sobie Biblię. W tym roku Ewangelię Świętego Mateusza. Właściwie omawiamy ją od początku. Jesteśmy raptem gdzieś na 9 czy 10 rozdziale. Następnie na tych spotkaniach omawiamy również w ramach cyklu Liturgia i Sztuka spotykamy się z autorami różnych dzieł chrześcijańskich z Vera Ikon, a na spotkaniach dotyczących teologii i życia omawiamy w tym roku książkę Tomasa Halika Popołudnie chrześcijaństwa. Czytamy ją razem z ojcem Wojciechem.
My jesteśmy tutaj, duchowość Dominikanów jest magnesem, który tu przyciąga mnie osobiście. Poza tym, tak powiedziałabym, poznaje się dogłębnie jakby zagadnienia i Ewangelii, i sztuki.
Piątkowe spotkania po całym tygodniu pracy są takim niesamowitym doświadczeniem, w pozytywnym tego słowa znaczeniu, spotkania właśnie ludzi, którzy też mają różne poglądy, którzy czasem inaczej patrzą na sprawy bardzo oczywiste. Dodatkowo jeszcze dyskusje z ojcami, którzy, no, nie będziemy kryli, prowokują nas czasami i my o tym wiemy, udajemy, że nie wiemy. I tak udajemy ogólnie, ale z tego wszystkiego wynikają bardzo ciekawe dyskusje i to jest taka inspiracja dla nas katolików żyjących normalnie w świecie, mających różne problemy, różne doświadczenia. Inspiracja do tego, żeby samemu coś poszukiwać i żeby bardzo często odnaleźć się w wierze, w życiu, w tym, gdzie jesteśmy, jakie pełnimy też jakieś zadania w rodzinie, w społeczeństwie. To może patetycznie zabrzmiało, ale poprzez weryfikację i spotkania ludzi właśnie, którzy w różny sposób doświadczają też wiary, ale i życia, bardzo dużo pomaga i daje też taką przestrzeń do poszukiwań.
Ciekawą rzeczą jest również to, że to, czego teraz nam brakuje w takim świecie współczesnym, to umiejętności rozmowy, czyli dzielenia się swoimi spostrzeżeniami, wątpliwościami, ale też właśnie posłuchanie innych, nie tylko mówienie i niesłuchanie i wypowiadanie jakichś nieomylnych wniosków. I to jest fajne, że tu można się rzeczywiście spotkać, można powiedzieć coś mądrego, można powiedzieć też coś, co spowoduje gorącą dyskusję. No ale właśnie to jest ta możliwość spotkania się tutaj i porozmawiania.
Przy herbatce.
Przy herbatce, tak.
Przy herbatce.
No i to jest chyba taka jedna z niewielu we Wrocławiu możliwości dla osób dorosłych, mówię dla osób dorosłych, które mogą właśnie tak naprawdę uczestniczyć w duszpasterstwie dla dorosłych.
O, właśnie o to chodzi, tak.
W duszpasterstwie, które uwzględnia potrzeby też osób dorosłych z bardzo różnym doświadczeniem.
Myślę, że spotkania Dominikańskiej Formacji Dorosłych bardzo dobrze wpinają się w to nasze nowe hasło Wrocławscy Dominikanie i Ty jesteś w centrum. To jest taki fajny czas dla dorosłych ludzi, gdzie faktycznie możemy go spędzić ze sobą i ze sobą porozmawiać.
Więc warto tutaj przyjść. Zapraszamy.